Cześć, tu Paweł Węgier, trener spokoju. Dziś bierzemy na tapet temat stresu, a dokładniej tego, jak stresować się mądrze i wykorzystać stres na swoją korzyść. I ja wiem, że temat jak radzić sobie ze stresem albo jak się nie stresować byłby bardziej sexy. Jednak jak pokazują badania, to wcale nie chodzi o to, aby się nie stresować, tylko o to, żeby umieć z tego stresu korzystać. Zatem, czy stres to samo zło? Czy unikanie stresu rzeczywiście go obniża i jak wykorzystać stres i czuć więcej spokoju w ciele i w głowie? Porozmawiajmy o tym. Pamiętaj proszę o subskrypcji oraz łapce w górę. Dzięki temu wspierasz mnie i rozwój tego kanału. Czym właściwie jest stres? Jedną z najczęściej używanych definicji stresu jest ta stworzona przez węgierskiego endokrynologa Hansa Selye. Ja mam na nazwisko Węgier, on pochodził z Węgier. Przypadek? Nie sądzę. Wracając do definicji. Ta stworzona przez pana Hansa brzmi: stres to reakcja organizmu na wymagania, niezależnie od tego, czy zostały one spowodowane lub skutkują przyjemnymi czy też nieprzyjemnymi wydarzeniami. No okej, a tak krócej i bardziej po ludzku, to możemy powiedzieć, że stres to reakcja naszego organizmu na stawiane mu żądanie. Tu nie ma nic o tym, że stres zabija, stres jest zły, stresu należy unikać. Po prostu coś się dzieje, nasze ciało na to reaguje i to jest stres. Być może słyszałaś, być może słyszałeś o tak zwanym dobrym i złym stresie, czyli o tak zwanym dystresie, to ten zły, oraz eustresie, to ten tak zwany dobry stres. Co więc decyduje o tym, czy doświadczamy tego dobrego, czy tego złego stresu? Okazuje się, że kluczową rzeczą jest nasze nastawienie psychiczne do stresu. Nie sama sytuacja decyduje, jakiego doświadczamy stresu, tylko to, jak my, świadomie lub nie, patrzymy na tę sytuację. Ale jak to? To nie ma jakiegoś złotego sposobu, jakiegoś magicznego ćwiczenia, żeby się nie stresować? No nie ma. A w sumie to jest, bo zmieniając swoje nastawienie psychiczne do stresu, zmieniasz również to, jak reagujesz na stres. Już tłumaczę, o co chodzi. Dystres, czyli ten tak zwany zły stres, jest reakcją na zagrożenie. Eustres, czyli ten tak zwany dobry, jest reakcją na wyzwanie. Pomiędzy tymi reakcjami jest bardzo duża różnica w tym, jak z punktu widzenia fizjologii reaguje nasze ciało. Zacznijmy od reakcji na zagrożenie. W tej reakcji szybciej nam bije serce. Skoro jest zagrożenie, to ciało szykuje się na ryzyko utraty krwi, więc zwęża tętnicę i wywołuje stan zapalny, żeby szybciej się zregenerować. W reakcji na wyzwanie również szybciej nam bije serce, ale nasze tętnice pozostają rozluźnione. Jest więc większa przepustowość i nie ma stanu zapalnego. Możemy to porównać do stanu, kiedy sportowiec rozgrzewa się przed zawodami. Całe wyzwanie z tym stresem dotyczy więc bardziej tego, że wiele rzeczy, które warto byłoby traktować jako wyzwanie, poprzez nasze nastawienie psychiczne traktujemy jak zagrożenie. I tak też właśnie reaguje nasze ciało. A skoro ciało jest przez większość czasu w trybie coś mi grozi, no to nic dziwnego, że później odczuwamy to na przykład jako tak zwane reakcje psychosomatyczne, czyli bóle głowy, problemy żołądkowe, trudności ze snem itd., itd., itd. Z tej perspektywy zmiana nastawienia psychicznego do stresu nabiera większego sensu. Podział na ten dobry i zły stres jest bardzo często komunikowany, na przykład w mediach, internecie i jednocześnie to nie jest do końca prawda. Już samo stwierdzenie, że jest coś takiego jak zły i dobry stres, no jest dla stresu szkodliwe. Lepiej o tym myśleć jak o reakcji na zagrożenie i jak o reakcji na wyzwanie. Jest to mechanizm, który jest nam potrzebny, żeby przeżyć. Po prostu warto mieć świadomość tego, jak to działa. Dodatkowo to nie jest tak, że są tylko dwa rodzaje reakcji na stres i jesteśmy albo w zagrożeniu, albo w wyzwaniu. Lepiej patrzeć na to jak na skalę, gdzie zagrożenie jest po jednej stronie, a wyzwanie jest po drugiej, a pomiędzy tym jest masa innych stopni. No dobra, Paweł, to zatem jak zmienić nastawienie psychiczne do stresu? Pierwszy krok to zauważenie, jakie jest Twoje obecne nastawienie psychiczne do stresu. Zwykle tak bardzo utożsamiamy się z naszymi przekonaniami, że nie odbieramy nastawienia psychicznego jako wyboru, który dokonujemy. Zadam Ci teraz kilka pytań, które pomogą Ci ocenić Twoje nastawienie psychiczne do stresu. Czy komunikaty, które na co dzień spotykasz o stresie, zachęcają Cię do troski o siebie, czy może raczej podsycają Twój strach? Czy kiedy inni narzekają na stres, też zaczynasz go odczuwać? Co mówisz głośno lub myślisz o stresie? Czy traktujesz cudzy stres jako zaproszenie do rywalizacji, kto ma gorzej, czyli klasyczny syndrom baby z przychodni? Zachęcam Cię do tego, żeby zacząć od zwracania uwagi na to, jak obecny stosunek do stresu oddziałuje na Twoje życie. Praktykuj uważność w tym zakresie. Potrzebujesz tu jedynie ciekawości, żeby odpowiedzieć na pytanie, jak to jest obecnie u mnie z tym nastawieniem psychicznym do stresu. Co możemy zrobić dalej? Warto byłoby ustalić, jak chcesz, żeby było, czyli jak chcesz reagować. Możesz wziąć kartkę, długopis i opisać swoją idealną reakcję na stres. Możesz również skorzystać z wizualizacji. Znajdź wygodne miejsce, gdzie przez 5-10 minut nikt ci nie będzie przeszkadzał. Zamknij oczy i przywołaj w swojej pamięci jakieś stresujące dla ciebie wydarzenie. W pierwszym kroku zauważ, jak zareagowałeś, jak zareagowałaś. Po prostu to obserwuj. Następnie świadomie zacznij w swojej wyobraźni zmieniać twoją reakcję na taką, jak chcesz, żeby było. Dla naszego ciała to, co sobie wyobrażamy, jest prawdziwe, więc w takich komfortowych i bezpiecznych warunkach możesz trenować swoją wymarzoną reakcję na stres. Pamiętaj, że zmiana nastawienia psychicznego do stresu jest jak nauka nowej umiejętności. Bądź wytrwała, bądź wytrwały i doceniaj każdą, choć najmniejszą zmianę w tym zakresie. No okej, ale co, jeśli ja potrzebuję się już teraz uspokoić i potrzebuję czegoś na już? Możesz skorzystać na przykład z technik oddechowych. Już 2-3 minuty świadomego oddechu mogą sprawić, że poczujesz się spokojniej. O technikach oddechowych nagrałem cały odcinek i zachęcam Cię, żeby do tego odcinka po prostu zajrzeć. Ruch, na przykład spacer, chwila medytacji, książka, czas z najbliższymi. Znajdź coś, co pozwoli Ci naładować mentalne baterie i jednocześnie spali nadwyżki kortyzolu w Twoim ciele. Możesz teraz sobie pomyśleć, Paweł, ale to są takie proste i małe rzeczy, a ja mam za duże problemy, żeby mi to pomogło. Zachęcam, żeby spróbować tych prostych i małych rzeczy, bo one naprawdę działają, tylko pod jednym warunkiem. Trzeba z nich korzystać. Powiedziałem przed chwilą takie słowo, które mocno kojarzy się ze stresem i ma trochę czarny PR. Chodzi o kortyzol. No właśnie, jak spalać nadwyżki kortyzolu? Zwracam uwagę na słowo nadwyżki. Nie chodzi o to, aby w ogóle pozbyć się kortyzolu, ponieważ normalnie ten hormon jest nam potrzebny. Zadaniem kortyzolu jest pobudzenie naszego organizmu. Natomiast jeśli jesteśmy ciągle w trybie pobudzenia, to nic dziwnego, że nasze ciała i głowy nie dają rady. Nie da się przecież ciągle działać na pełnej mocy. To po prostu skraca żywotność silnika. Warto więc umieć spalać nadwyżki kortyzolu, aby jego poziom był w normie. Tu sprawdzą się na przykład oddech, ruch, medytacja, czułość i czas z bliskimi, gdzie wydziela się oksytocyna. Potraktujmy takie dbanie o siebie jak codzienną higienę mentalną. Skoro po całym dniu poprzyczepiało się do nas sporo różnych emocji i napięcia, to warto przed snem zwolnić obroty, oczyścić głowę i zrobić przestrzeń na spokojny sen i przestrzeń na spokojne wejście w kolejny dzień. Dobrym zakończeniem dnia będzie na przykład trening autogenny Schulza, który jest bardzo przyjemną techniką relaksacyjną. Nagranie takiego treningu znajdziesz na moim kanale. Sprawdzi się również chwila medytacji lub wspomniane już wcześniej przeze mnie techniki oddechowe. Tu wspomnę o tak zwanej górce kortyzolowej. Kortyzol jest również hormonem, który wybudza nas ze snu. No bo skoro jest odpowiedzialny za pobudzenie, to nic dziwnego, że ma również taką rolę. Naturalnie więc jego poziom rano jest wyższy i utrzymuje się przez około 90 minut po przebudzeniu na tym wyższym poziomie. Możemy z tego wyciągnąć co najmniej dwa ważne dla nas wnioski. Pierwszy. Serwując sobie w tym czasie kawę do około 90 minut po przebudzeniu, pobudzamy się dodatkowo za pomocą kofeiny. Ponieważ nasze ciała są leniwe i dążą do automatyzacji, to tworzymy taką sytuację, gdzie ciało myśli: no okej, skoro ten mój zarządca pobudza się rano przez kofeinę, no to po co ja mam robić sobie jeszcze jakąś dodatkową robotę i zwiększać poziom kortyzolu? Taka kawa zaraz po obudzeniu może zaburzać gospodarkę kortyzolem. Po pewnym czasie bez kawy o poranku nie jesteśmy już w stanie funkcjonować. Oczywiście, jeśli z rana pijemy kawę, to nie rezygnujmy z tego jakoś drastycznie. Stopniowo wydłużajmy odstęp pomiędzy obudzeniem się a pierwszą kawą. Po pewnym czasie zauważymy, że rano mamy więcej energii, a kawę pijemy ze smakiem i dla przyjemności, a nie wyłącznie z konieczności. Drugi wniosek to, jeśli wybudzamy się naturalnie rano, na przykład o 7 i nie chce nam się już spać, to lepiej byłoby rozpocząć już dzień, niż próbować dalej, choćby na siłę położyć się spać. Być może doświadczyliście czegoś takiego, przyznaję się, że ja wiele razy tak miałem, że rano się obudziłem, coś przez chwilę robiłem i doszedłem do wniosku, okej, to jeszcze na chwilę się położę. A kiedy później się budziłem, to było już tylko gorzej i czułem się bardziej zmęczony niż wcześniej. Przychodzi mi do głowy jeszcze jeden wniosek. Zadaniem kortyzolu jest pobudzać nas również w reakcji stresowej. Kiedy doświadczamy długotrwałego stresu i poprzez nasze nastawienie psychiczne, wiele sytuacji, czasem zupełnie nieświadomie, traktujemy jako zagrożenie, no to nic dziwnego, że mamy trudności ze snem. Wybudzamy się w nocy i już nie potrafimy zasnąć. Jeśli tak mamy, to spalanie nadwyżek kortyzolu poza spokojem w głowie przyniesie nam spokojniejszy sen. Czy stresu zatem należy unikać? Odpowiedź jest krótka i prosta.
Nie. To właśnie próby unikania stresu za wszelką cenę wyraźnie obniżają nasz poziom szczęścia. No bo kiedy ja uważam, że nie mogę odczuwać choć odrobiny stresu, to za każdym razem, kiedy go poczuję, łatwo jest mi pomyśleć, co jest ze mną nie tak. Przecież ja miałem się nie stresować. Tymczasem mądre stresowanie się to umiejętność patrzenia dalej, to umiejętność rozwijania się dzięki doświadczanemu stresowi. To wyciąganie wniosków, jeśli nie podobają nam się efekty naszych działań, to zmieniamy działania tak, aby wywołać inne skutki. Nie zawsze mamy kontrolę nad stresem, ale cały czas możemy zdecydować, jak do niego podejdziemy. Pamiętaj, że dowolny moment Twojego życia może być punktem zwrotnym w tym, ile doświadczasz spokoju, ale pod jednym warunkiem, jeżeli tak postanowisz. Na dziś ode mnie to tyle. Subskrybując mój kanał wspierasz mnie i pomagasz mi inspirować innych do świadomego robienia sobie spokoju. Jeśli masz do mnie jakieś pytania lub są jakieś treści, tematy, które uważasz, że warto, żebym tu poruszył, to daj znać w komentarzu. Trzymaj się spokojnie. Cześć.